Jak zwykle dzieje się bardzo dużo, ale nic się drogi widzu nie martwia. Ja jestem Tomasz Andrzej i będę twoim przewodnikiem, dlatego zasubskrybuj sobie kanał, żeby być na bieżąco ze wszystkim co się dzieje. A jeszcze... Ty, ząb mu się chyba złamał tutaj, albo, albo tak mu rośnie. Nie? Wygląda jak ukruszony. Też kiedyś ukruszyłem zęba w ogóle w śmieszny sposób. Miałem taki drążek przyczepiony yy, do drzwi. No i sobie na tym drążku wiszę. Podciągam się raz, drugi, trzeci, czwarty No i moja mama akurat przechodzi W przedpokoju idzie i Jakiś k... Jeszcze tekst mi walnęła I ja w trakcie podciągania się Zacząłem się śmiać Tak, że uderzyłem zębem w drążek I mi się ząb ukruszył Chłopie, ból niesamowity Pobiegłem tak z osłoniętym ryjem do kibla. Bałem się w lustarko spojrzeć. Myślałem, że połowy zęba nie mam. Ale na szczęście tylko taka drobinka końcówka się ukruszyła. Jeszcze zanim zaczniemy, to zagrałbym sobie w jakąś grę. No tylko nie mam z kim, bo jak widzicie w kadrze jestem sam, ale tutaj taki protip, no. jak... A... A zaczniemy sobie od dosyć ciekawej informacji dotyczącej powrotu do internetu Queen of the Black. Możecie pamiętać ją z bardzo niepokojących nagrań, na których to, często pod wpływem różnych substancji, będąc w skrajnych stanach emocjonalnych, prezentowała się widzom przed kamerami. Niech mnie serio zamkną w psychiatryku, albo się zabiorą. <laughs> Zabrali ją do McDonalda, ona wygląda to, jakby Nikita zjadła. No ale w sumie z drugiej strony mówi się, że jedzeniem się pocieszamy, nie? To dowód na to, że serio było jej przykro. Sergiusz górniak przesyła 2 złote i 93 grosze. Prawda w oczy kole populisto. Jakby na Antosiach była taka kategoria, miałbyś 90 głosów. 90% jak już to raz a dwa... Dobrze, że jej nie ma, bo mi się tam jechać nie chciało, i bym musiał boxdele odjechać. W tym momencie jej działalność doszła nawet do etapu, na którym wiele osób całkiem słusznie doszło do wniosku, że lepiej za bardzo już o niej nie wspominać, bo dalsze dawanie jej atencji tylko będzie te problemy. <laughs> ja pierdolę, to jest niesamowite w ogóle. Powiedzcie mi, że to jest autentyczne zdjęcie grubaska. Wygląda jak przeróbka jednak. Hit totalny. Nakręcać. Strategia okazała się być nie tylko słuszna, ale i skuteczna, bo Queen of the Black niedługo później zniknęła z internetu, informując, że musi teraz nieco o siebie zadbać. No i słuchajcie, kilka dni temu na nowym kanale założonym przez Julię Pelc pojawił... O, ma w ogóle nickname Crying Queenie. Okej. Okay. Się film, w którym ta wraca do internetu I rozlicza się z przeszłością I trzeba przyznać, że jej najnowszy występ przed kamerą Sprawia wrażenie, jakbyśmy widzieli Zupełnie odmienioną osobę Tak się cieszę, że w końcu wróciła moja iskra I w końcu mogę nagrać dla was ten film Julia na swoim wideo jest uśmiechnięta Mówi spokojnie, a z jej twarzy I tonu głosu bije pozytywna energia Wygląda ona na osobę, która między innymi Za sprawą terapii wróciła na właściwą Widać, że urosła W sensie dorosła Dojrzała 沙村。 drogę i jej stan psychiczny uległ znaczącej poprawie. A sama influencerka twierdzi, że jest w najlepszym momencie swojego życia. Julia w swoim filmie opowiada sporo prywatnych szczegółów na temat tego, co wpłynęło na tę jej przemianę i cieszy wniosek, że dużą pomocą było na przykład odstawienie używek, czy skorzystanie z pomocy psychologa, a także wsparcie bliskich osób. Aktualnie twierdzi, że jest szczęśliwa, bardzo polubiła siebie i w związku z tym chce się tym dzielić, a jej marzeniem aktualnie jest zwiedzenie całego świata, co zaczęła sobie realizować. A na koniec Queen of the Black przeprosiła za za swoje poprzednie afery i błędy komunikacyjne. Odniosła się jeszcze raz do afery ze zbiórką na psa. O... <laughs> Czekaj, ona. Dlaczego. Dlaczego Gipper mówi o tym, co ona robiła? Błędy komunikacyjne. Ona krzyczała pieski, wysyłajcie mi bliki, pluje na was, <laughs> Błąd komunikacyjny, by the way. Niesamowite. I to ja jestem populistą, tak? To ja jestem tym, który stara ku... się delikatnie dobrać słowa. Błąd komunikacyjny. Tutaj pewnie już większość osób średnio pamięta, ale widać, że ją ten temat gryzł, zdecydowała się w związku z tym przelać 4000 zł na jakąś fundację opiekującą się pies. Dobra, miałam jedno pytanie, bo ona, ona podobno zniknęła z internetu. W sensie, tak to się tak zupełnie poważnie teraz mówię, nie? Jeżeli, jeżeli ona czuje się lepiej, czuje się zdrowsza, nie ma problemu z nałogami, no to serio dobrze. Jakby ja jej źle nie życzę. Tylko ja mam takie jedno pytanie. Czy ona zniknęła z internetu? Czy ona zniknęła. Z YouTube'a. Bo ja na przykład teraz je wygooglowałem on ja jej konto znalazłem? Ma 4,5 tysiąca fanów? Ile czekaj, co? Czter... Ile kosztuje czekaj subskrypcja? Ile to kosztuje? Muszę jeszcze zalogować. Ile subskrypcja na kosztuje najmniej? Dobra, mamy 4,5 tysiąca osób, które ma OMF, nie? Liczmy, że ludzie wydają 30 zł. Szybki kalkulator na drugim ekranie poczyniony. Jakby. Przykro mi się zrobiło. Ile? Ja. By finalnie poprosić o wybaczenie i dostanie czystej karty w internecie Jest to wszystko bardzo ciekawe i szczerze mówiąc dosyć miłe do obserwowania Biorąc pod uwagę w jakim miejscu ta dziewczyna była jeszcze kilka lat temu Podobne newsy od jakiegoś czasu krążą w temacie Rafatusa Który to wraz ze swoją ówczesną dziewczyną Jop, jak ona wyglądała, serio Ona wyglądała tutaj jak taka 50-letnia alkoholiczka, straszna to było Marlenką był jednym z prekursorów PatoStreamów na polskim YouTubie i akcje, które działy się na ich transmisjach, były naprawdę hardkorowe Aktualnie natomiast Rafał opowiada o tym, jak wyszedł. Na... Ale nie, powiem Wam uczciwie, że po tym Rafał tu się widać, że on wygląda w zdrowiej. Ja myślę, że on serio się mógł ogarnąć. Patrzcie na jego twarz, jak on wygląda teraz, jak do lata temu. Prostą dzięki terapii przewartościował swoje życie i chętnie dzieli się z ludźmi swoimi doświadczeniami i przestrzega ich. <laughs> nie rząd pasutowi, ku... Mówił, żeby wrócił na normalną ścieżkę. Jeżeli była taka rozmowa wychowawczo-psychologiczna między Pasutem i Rafatusem, to chcę to zobaczyć. <grystanie> Ale absurd, lol. Przed wyniszczającym trybem życia. Tak tak było, nie, no, nie wierzę, nie wierzę. Jakie mnie rzeczy w ogóle w internecie omijają, chłopie. <grystanie> Rafatus próbuje naprostować Pasuta.